Cześć, witam serdecznie na kanale Kreatywny Dzień. Korzystając z takiej pięknej pogody postanowiłem nagrać dzisiejszy odcinek w ogródku. Dzisiaj zajmiemy się dronem. Jest to D J I Mavic Mini. Obiekt latający, aczkolwiek żeby te loty były jakieś fajne, no musimy najpierw to rozpakować. Ja zamówiłem sobie tego drona w tamtym roku. Otrzymałem go jakieś dwa miesiące temu, ale niestety nie było jakoś czasu się tym zająć. No jest to, jak widać, taki pakiet z z większą ilością akumulatorów, taki Fly More. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać w środku. Teraz otwieramy pudełko. W środku jest taka szara torebka, jakieś takie twardsze pudełko. Mi się wydaje, że to jest chyba w środku ten dron, a te szare pudełko to jest taka saszetka, że łatwo, łatwiej można to transportować, gdzieś tam wsunąć do torby czy do plecaka. Ale w środku w kartonie jeszcze są jakieś inne, mniejsze pudełka. No, otwórzmy może to. Bardzo lekkie, nie wiem co tam jest. Jak to się w ogóle otwiera. No, może tutaj z boku. Tutaj są, domyślam się, że to są osłony do śmigieł. To jest, na początku, jak za bardzo nie jesteśmy obcykani z tym sprzętem, to wydaje mi się, że, że warto jest może takie coś założyć. To jest, to ma ochronić śmigło przed złamaniem. Jak dron w coś tam uderzy, to nie łamie się śmigło, tylko no ta ochrona ma to zabezpieczyć. Zobaczymy może później, czy będziemy to montować, czy nie. Mi osobiście przypomina to takie trochę boczne kółka w rowerze, no ale jak się dron połamie, to później się człowiek będzie zastanawiać, a kurde, może byłoby lepiej od razu założyć te osłonki. <laughs> Jak to się mówi, człowiek mądry po szkodzie, nie? Tutaj mamy jeszcze jakieś drobniejsze pudełka. Nie wiem też, co tutaj jest. Wygląda na ładowarkę. W sumie taka bardzo podobna jak do smartfonu. Tutaj jest wtyczka i U S B wejście. To są trzy akumulatory zapakowane w takich pojedynczych workach. Może jeden otworzymy.
O, tak wygląda. Są trzy, zgodnie z instrukcją obsługi. Jeden ma wystarczyć na trzydzieści minut lotu, także ten dron na jakiejś tam wycieczce czy na nagrywaniu innych jakichś obiektów na łące, no jest w stanie utrzymać się półtora godziny w powietrzu, nagrywając. No to jest, no jak dla mnie więcej niż wystarczająco. Akumulatory są fajne, ale nie są może tak ciekawe jak zawartość tego pudełeczka. To pudełko jest na zamek, otwieramy i wielki moment. Tadam! I tu znowu jeszcze jakieś są, ale o, tak wygląda sam ten dron. Jeszcze nie ma akumulatorów w środku, tu jest kamera, ale to może bardziej szczegółowo zajmiemy się tym za chwilkę. Co jeszcze jest w tym opakowaniu? Tutaj jest nadajnik. To są antenki. One tak mocno się trzymały. Chyba na magnes czy na jakiś. Ok. Tutaj z tego co się orientuję są uchwyt na komórkę. Tu jest jakieś kolejne pudełeczko. Zobaczymy, co to jest. To wygląda jak taki magazynek na akumulatory. W sumie nie wiem, czy jest to część ładowarki, czy tylko ma to służyć do transportu. Tu jest jeszcze kolejne jakieś małe pudełeczko. To są jakieś kable w środku. Tak podejrzewam, że to są kable do połączenia smartfonu z tym nadajnikiem. Ale to są tylko podejrzenia, tak dokładnie nie wiem, jeszcze nie zajmowałem się tym. Tutaj jest jakiś taki śrubokręcik. Tu jeszcze jakaś drobna rzecz.
Mhm. Ok, to będą e, moim zdaniem gałki do nadajnika. Z pewnością będzie trzeba jakoś tutaj zamocować, wkręcić. Nie wiem, czy to się wkręca, czy tylko jakoś wciska. Tak nie chcę teraz... A nie, wkręca się. No tak, widać w środku jest gwint. To też jest dobrze pomyślane, bo do transportu można sobie to wykręcić. Często jak takie coś gdzieś się wkłada do plecaka, to te gałki mogą się złamać. Zajmują też więcej miejsca, tym bardziej jak gdzieś tam lecimy samolotem na urlop. No to jak już ktoś się pakował na urlop, to wie, że im mniejszy bagaż, tym, tym jest lepiej. A więc to by było to. Jeszcze nam pozostało jakieś ostatnie pudełeczko. Ok. To są dodatkowe śmigła. Jeśli interesujecie się dronami, to z pewnością widzieliście takie zdjęcie w internecie, jak ten dron mieści się u kogoś na ręce. Ja sobie zawsze wyobrażam, że ta ręka musi być albo bardzo wielka, albo ten dron jest bardzo mały. Ale tak naprawdę to moja ręka nie jest jakaś gigantyczna, a dron się na niej mieści. Teraz zdejmiemy te naklejki, te zabezpieczenia i zobaczymy, jak wygląda rozłożony. Tutaj są skrzydła, znaczy te śmigła, nie skrzydła, też posklejane. Z tyłu zabezpieczenie, tam jest chyba akumulator przechodzi, to na razie tego nie będziemy zdejmować, to nam nie będzie też przeszkadzać. No i tu jest napisane chyba najpierw jedynka, żeby najpierw otworzyć te ramienia do przodu, a dwójka te do tyłu. O, też, a nie, nie do tyłu, tak chciałem przegiąć, ale to się jak gdyby tak przekręca, o, w ten sposób. A więc jeszcze raz te wyginamy, a tylnie przekręcamy. O. Z przodu mamy główną kamerę, która na razie jeszcze jest zabezpieczona, a na dole są dwie małe kamerki, które z pewnością służą do utrzymywania pozycji. Kamera główna jest zabezpieczona.
Co można powiedzieć na temat tej kamery, to no, jest mechanicznie stabilizowana we wszystkich trzech osiach. To jak człowiek by zwrócił uwagę, jak mały jest ten sprzęt, jak wszystko to jest delikatne, no to dla mnie jest to nie lada wyczyn. A więc tak podsumowując pierwsze moje wrażenia po bardzo krótkim zapoznaniu się z tym sprzętem, no mogę powiedzieć, że jest on naprawdę bardzo delikatny, taki filigramowy, czasami przypominający zabawkę, więc aż trudno jest uwierzyć, że to cacko jest w stanie lecieć dwa kilometry, robić wspaniałe nagrania i po przyciśnięciu przycisku Return to Home, powróć do domu, przylatuje i wszystko jest cacy. No mnie czeka teraz instalacja, aktualizacja i tak dalej, rejestracja, takie mniej ciekawe rzeczy. Jeśli spodobała Ci się ta recenzja i chciałbyś zobaczyć jakieś takie pierwsze próbne nagrania z tego drona, to zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w następnym filmie. Trzymcie się, pa!